Dzień dobry Państwu, tutaj Grzegorz Piątek. Witam w 10., czyli można powiedzieć jubileuszowym odcinku pandemicznego cyklu varsawianistycznego Kawa czy łopata, w którym opowiadam Państwu o odbudowie Warszawy, o odradzaniu się miasta po wojnie. U mnie za ścianą remont, wiercenie, już kolejny tydzień. Czuję się czasami, jakbym mieszkał w Świdrze, ale to Warszawa. I o Warszawie dzisiaj będziemy znów rozmawiać. Oczywiście na kanwie albumu Warszawa na nowo, od tego dobrze już Państwu znanego, Anny Brzezińskiej, Katarzyny Madan-Mitzner. I dzisiaj głównie zdjęcia z tego albumu posłużą mi za kanwę opowieści o mieszkaniu, o tym, jak w Warszawie powojennej się mieszkało. Aż dziw, że o tym jeszcze nie było mowy, bo to przecież jeden z najważniejszych tematów, jedna z najważniejszych kwestii. Jeśli nie ma mieszkań, to nie ma mieszkańców. Jeśli nie ma mieszkańców, to nie ma miasta. I nie byłoby Warszawy, gdyby nie to, że wrócili do niej mieszkańcy. Mieszkańcy wracali bardzo tłumnie i skala powrotów, które ilustruje jedno ze zdjęć z albumu, takie bardzo nostalgiczne, śnieżno-odwilżowe zdjęcie Marszałkowskiej. Widzimy tutaj tłumy ciągnące z furmankami, wiozące jakiś szczątkowy dobytek. No to obrazek typowy dla pierwszej połowy 1945 roku. Skala tych powrotów była ogromna i zaskoczyła wszystkich. Państwo próbowało regulować jakoś te powroty, ograniczać, bo nie było, o czym za chwilę, gdzie mieszkać w Warszawie. A mimo to właściwie większość z tych, którzy znaleźli się poza granicami Warszawy po powstaniu, tych, co znaleźli się po drugiej stronie frontu, wracała prędzej czy później do miasta. I tutaj oczywiście nie będę liczb cytować z głowy, tylko posłużę się nieocenioną monografią Jana Górskiego Warszawa w latach 44-49 odbudowa, który cytuje następujące liczby. W styczniu 1945 roku przybyło do Warszawy 12 tysięcy ludzi. A to znaczyło, że na Pradze mieszkało 140 tysięcy wtedy, na lewym brzegu 20, do tego doszło 12 nowych. I teraz w lutym doszło 67 tysięcy nowych, w marcu 77 tysięcy, w kwietniu 48 tysięcy. W kolejnych miesiącach ten napływ przyhamował do kilkunastu tysięcy miesięcznie, ale mimo wszystko był ogromny i już w 1946 roku Warszawa liczyła prawie, nie, przebiła pół miliona mieszkańców, w 1949 600 tysięcy, w 50 638 tysięcy. Także większość oczywiście to była ludność napływowa, dawna warszawska, przedpowstaniowa. Tych ludzi zupełnie świeżych było w pierwszych latach bardzo mało. To jest taki mit, prawda, że po Po wojnie Warszawę zalali jacyś ludzie straszni ze wsi. Mówię oczywiście straszni ironicznie, ale nie jest to prawda. W tych pierwszych 5 latach wśród napływowych dominowali powracający. I jak już wspomniałem, nie było za bardzo w czym mieszkać, ponieważ jak mówią dane, zburzonych było co najmniej 60% budynków, większość ocalałych była na Pradze, na lewym brzegu mniej. Mimo to ludzie wracali, zasiedlali jakieś jamy, nory, nie na wpoły zburzone kamienice. I są takie ikoniczne zupełnie zdjęcia w albumie Warszawa na nowo, które pokazują tę sytuację. Pierwsze to zdjęcie kobiety wieszającej pranie. Proszę bardzo. Trochę w środku, trochę na zewnątrz, ponieważ jesteśmy na którymś piętrze kamienicy bez ściany. Zastanawiałem się, czy jest to wnętrze mieszkalne, być może nie, ale wydaje mi się, że jak spojrzeć na skraj zdjęcia, zaraz za ten ułamek ściany, to widać jakieś ślady wnętrza. Zdjęcie wykonano w miejscu, które dzisiaj zupełnie już nie istnieje, to jest Plac Kazimierza Wielkiego, okolice ulicy Srebrnej. Plac Kazimierza Wielkiego był placem z halą targową, zapomnianą zupełnie, która została bardzo zniszczona podczas wojny i nieodbudowana. Mieścił się w okolicy między ulicą Towarową a Wronią. Cała zabudowa tego kwartału, cokolwiek z niej zostało, została wyczyszczona i na tym miejscu powstał Dom Słowa Polskiego, który też niedługo ma być zburzony, także historia się powtórzy. I też dzisiaj jest rodzajem hali targowej, bo jest tam centrum handlowe. Natomiast to zdjęcie zostało wykonane, proszę sobie wyobrazić, w 1948 roku, czyli tuż przed wyburzeniem tych resztek kamienic i pokazuje ono, w jak strasznych warunkach jeszcze 3 lata po wojnie musiano radzić, musiano sobie mieszkać. I jeśli już jesteśmy przy praniu, to jeszcze jedno ikoniczne zdjęcie, które uwielbiam, które można było przynajmniej jeszcze niedawno dostać w Domu Spotkań z Historią w księgarni na pocztówce. I ja kupiłem tych pocztówek kilka i lubię wysyłać je jako zdjęcie, jako pocztówkę z Warszawy, jeśli komuś chce ją wysłać. To zdjęcie z roku 1946. Pranie suszy się w poprzek wiaduktu Pancera, czyli wiaduktu, który zburzono i zastąpiono trasą WZ. W tle, jak widzimy, jeszcze nieodbudowany kościół Świętej Anny. Także pranie w gruzach. Ciekawe, jak dużo pyłu się podczas suszenia przyczepiało do tego prania, ale jakoś trzeba było sobie radzić. Natomiast trzecie zdjęcie, które znów z całą odpowiedzialnością mogę nazwać ikonicznym, to zdjęcie Karola Szczecińskiego, wykonane, jak ustalił. Czy to się przebieliło? Czy coś widać? Mam nadzieję, że widać. Widać.
Jak ustalił Ryszard Mączewski, autor, konsultant podpisów do albumu, zdjęcie wykonane w kamienicy na Mokotowie na ulicy Grażyny 3, także to, co widzimy w tle, to jest zabudowa ulicy Puławskiej. Wydaje mi się, że te wyższe budynki to jest Belgijska, okolice dzisiejszego Parku Morskie Oko. Myślę, że gdyby dzisiaj spojrzeć przez tę dziurę, to zobaczylibyśmy knajpę Regenerację przy Puławskiej po drugiej stronie. Natomiast no, tej dziury już nie ma, bo jest to po prostu obnażona, czy dziura, która obnażała wnętrze mieszkania. Jak widać, nie ma tutaj ściany, nie ma okna. Zresztą nawet jeśli ktoś miał okno w Warszawie, to nie znaczy że wtedy, że miał szybę. To też był kolejny deficytowy towar i bardzo długo trzeba było żyć albo właśnie z wybitym całkowicie oknem, albo z zabitym dechami czy dyktą, albo docieplonym ewentualnie jakąś zasłoną, dywanem, czymkolwiek. No zupełne średniowiecze. Ale chciałbym zawiesić się na tym zdjęciu troszkę dłużej, ponieważ jest na nim kilka istotnych detali. Proszę zauważyć słoik na środku zamiast wazonu. Dzisiaj taki efekt próbuje się uzyskać niedbałego szyku, boho chic, wkładając kwiaty do słoika. No tutaj to była konieczność, nie było wazonów raczej. Kwiaty to też są jakieś polne badylki zerwane pewnie na pobliskim trawniku czy na jakiejś łące. Natomiast też krzesła nie od kompletu. Znowu bardzo szykowna nonszalancja w dzisiejszych czasach. Tutaj wymuszona niedoborami, bo przecież sprzęty, jakie były po domach, to była totalna zbieranina, nie było regularnego handlu jeszcze, przemysł meblarski dopiero wstawał z ruin, więc sprzęty to były albo to, co się udało zachować sprzed powstania, albo rzeczy z szabru, albo rzeczy z handlu z drugiej ręki, też często z szabru. Więc nie dziwi to krzesełko na pierwszym planie, które jest krzesełkiem ogrodowym, tarasowym. Zresztą jak się tak zastanowić naprawdę mocno, no to jesteśmy na rodzaju jakiejś lodzi czy tarasu, tylko że jest to jednocześnie pokój. I kolejny element, ostatni już, na który chciałem Państwu zwrócić uwagę, to jest skład demograficzny na tym zdjęciu. Tutaj trochę może dopowiadam za dużo, trochę za dużo interpretuję, bo może mężczyzna w tej rodzinie akurat był w pracy, kiedy było robione to zdjęcie. A może jest to rodzina fotografa. Nie mam pojęcia, kim są ci ludzie. Natomiast zdjęcie to dobrze symbolizuje demografię miasta, to znaczy dominację kobiet w populacji, to znaczy kobiet także dzisiaj jest więcej niż mężczyzn w Warszawie, natomiast tuż po wojnie, jak to zwykle po wojnie, ta większość była mocniejsza, była liczniejsza. Ta proporcja kobiet do mężczyzn była jeszcze większa i zajęło jeszcze lata, żeby te proporcje zmienić. Wiele było rodzin, w których głową była kobieta, która musiała nie dość, że zadbać o dom, to jeszcze w całości go utrzymać. Tyle z ulicy Puławskiej w roku 1945. Natomiast czy ta sytuacja się zmieniała? No, zmieniała się. Pierwsze nowe domy mieszkalne, bo w pierwszych dwóch, trzech powojennych latach koncentrowano się raczej na remontach tego zasobu, który przetrwał albo był najmniej zniszczony i główny wysiłek inwestycyjny poszedł w Żoliborz, Bielany, bliski Mokotów, ten w okolicach Rakowieckiej oraz Saską Kępę, czyli dzielnice najmniej zniszczone. Tam Biuro Odbudowy Stolicy skierowało środki i wysiłek inwestycyjny. Oczywiście też było dużo remontów samorzutnych oraz remontów dokonywanych przez poszczególne instytucje, które budowały mieszkania dla swoich pracowników. Natomiast pierwsze nowe zupełnie budynki zaczęły powstawać siłami Warszawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej na Żoliborzu, która rozwijała swoją żoliborską kolonię w kierunku zachodnim, w kierunku ulicy Stołecznej, dzisiejszej Popiełuszki. I w albumie Warszawa na nowo można znaleźć takie oto rozkoszne zdjęcia ludzi wprowadzających się do nowych bloków. O. I ten zadowolony chłopiec, na którym zatrzymam się trochę dłużej, nie tylko dlatego, że trzyma w ręku obraz z Matką Boską, czyli pokazujący, jak ta oficjalna rzeczywistość, coraz bardziej sekularyzowana, się miała do życia prywatnego. Ale przede wszystkim interesują mnie tutaj meble. Meble, które są duże, zwaliste, ciężkie. To jest symptomatyczne znów dla tamtych czasów, ale też dla kolejnych dwóch, trzech dekad w Polsce, może bardziej dwóch niż trzech. Mianowicie meble bardzo długo nie przystawały do wnętrz, to znaczy nie nadążały za architekturą. Architektura, słusznie zresztą, no bo trzeba było zaspokoić jak najszybciej deficyt mieszkań, dążyła do rozwiązań najbardziej ekonomicznych, czyli mieszkania małe, rozwiązywane jak najbardziej ergonomicznie, jak najbardziej funkcjonalnie, czyli próbowano jak najwięcej wycisnąć z każdego metra kwadratowego. Potrzeba było mebli lekkich, przestawnych, drobnych, też funkcjonalnie zaprojektowanych. Tymczasem no, przemysł bardzo długo jeszcze nie mógł się przestawić na nowe tory, a po drugie bardzo wiele mebli to były po prostu meble używane, albo dziedziczone, albo kupowane.
I one bardzo długo jeszcze nie przystawały do filozofii wnętrza, do filozofii mieszkania. I zajęło naprawdę jeszcze co najmniej 20 lat, żeby tę sytuację zmienić i żeby masowo pojawiły się meble funkcjonalne, meble do mniejszych mieszkań. A rzeczywiście było wielkim wyzwaniem właśnie zapewnienie mniejszych mieszkań, nie tylko w Warszawie, ale o Warszawie mówimy. Problemem już przed wojną, problemem systemowym był brak takich niewielkich mieszkań. To znaczy było bardzo dużo mieszkań jednoizbowych, w których panowało ogromne zagęszczenie. To było średnio 4, jeśli dobrze pamiętam, osoby na izbę. 4, proszę sobie wyobrazić. Natomiast, nie musimy zgadywać, 3,8, tak, to było przeciętne zaludnienie w mieszkaniach jednoizbowych. Natomiast najbardziej brakowało, tutaj rocznik statystyczny pomógł znowu, najbardziej brakowało mieszkań najbardziej poszukiwanych, czyli dwupokojowych, takich dla niewielkich rodzin, gdzie każdy już może mieć kawałek własnej przestrzeni. I były oczywiście też przed wojną mieszkania duże, ale pamiętajmy, że one były naprawdę elitarne i nie rozwiązywały masowych problemów mieszkaniowych. Tam ta gęstość zaludnienia wynosiła nawet poniżej jednej osoby na izbę, czyli dzisiejsza średnia warszawska. I proszę Państwa, wysiłek po wojnie szedł ku temu, żeby właśnie zapewnić jak najwięcej tych mieszkań dwuizbowych, najbardziej poszukiwanych, najbardziej takich rodzinnych, można powiedzieć, dla niewielkich rodzin, rozwojowych. I rzeczywiście udało się stopniowo ten współczynnik zaludnienia zbić. To znaczy, o ile w roku 45, w 39 momencie wybuchu wojny średnia wynosiła 2 osoby na izbę w Warszawie, w 45, kiedy ludzie tłoczyli się po tym bardzo jeszcze niewielkim zasobie mieszkaniowym, to było 2,3. W 48 roku udało się zbić do 2,07. Ale koniec tych liczb. Ja wiem, że to może być trochę męczące w słuchaniu. Proszę Państwa, docieramy do końca lat 40., kiedy zaczynają się pojawiać całkiem nowe osiedla. Już nie tylko Warszawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, bo oprócz Żoliborza WSM buduje też Mokotów, czyli bardzo przyjemne, kameralne osiedle w u zbiegu ulic Łowickiej i Dąbrowskiego, na zupełnym, dzisiaj, wtedy jeszcze Szustra, na Pustkowiu prawie, które było budowane częściowo z gruzobetonu i było budowane już zgodnie z filozofią, <clears throat> przepraszam, jednostki sąsiedzkiej, czyli takich kolonii i potem osiedli, które tworzą wspólnoty, mają całą lokalną infrastrukturę, zieleń i tak dalej. I proszę Państwa, Warszawska Spółdzielnia Mieszkaniowa jednak traci ten prymat, ponieważ państwo dąży, i to paradoks, ponieważ WSM przedwojenna jeszcze instytucja, był mocno personalnie związany z władzą. Bolesław Bierut był wczesnym działaczem WSM-u. Stanisław Tołwiński, czyli prezydent Warszawy w latach 45-50 był działaczem WSM-u dawnym. Mimo to jednak władza dążyła do upaństwowienia mieszkalnictwa, nie tylko w Warszawie, ale w całym kraju, do scentralizowania mieszkalnictwa. Później powstał tak zwany Zakład Osiedli Robotniczych, czyli centralny inwestor mieszkaniowy na całą Polskę. I prymat przejęło państwo. Oczywiście budowały też instytucje poszczególne, na przykład Narodowy Bank Polski pracownikom wykończył taką kolonię mieszkaniową przepiękną przy ulicy dzisiejszej Boya-Żeleńskiego, przy Placu Unii Lubelskiej, projektu Pniewskiego. To była budowa zaczęta przed wojną, dokończona po wojnie właśnie dla NBP. Polskie Radio wybudowało kamienicę przy Wilczej dla swoich pracowników i tu taka właśnie typowa historia awansu mieszkaniowego, którą znalazłem we wspomnieniach Romana Jasińskiego, wicedyrektora muzycznego Polskiego Radia. Otóż, proszę Państwa, Roman Jasiński, no człowiek na stanowisku, jakby nie było, w roku 1945 mieszkał, spał pod konsoletą w studiu radiowym, które też było prowizoryczne, przy ulicy Targowej na Pradze. Także pokazuje to, że ten problem mieszkaniowy był na początku zupełnie kwestią demokratyczną. Można było być naprawdę szychą i mieszkać źle, mieszkać prymitywnie. Potem przenosi się, uwaga, na lewy brzeg, do kamienicy na Ordynackiej, ale jest to pokój bez ogrzewania. I to pokazuje znowu, na czym ten awans polegał. Już własny kąt, ale bez ogrzewania. I tam wytrzymuje aż do 1949 roku, kiedy właśnie Polskie Radio buduje te kamienice przy Wilczej. Tam dostaje mieszkanie nowoczesne, w którym dożywa długo, długo, długo potem już do końca życia. Państwo natomiast buduje wtedy już nowe osiedla, koncentrując ruch głównie wzdłuż trasy WZ. To było rozsądne logistycznie, ale też wizerunkowo, ponieważ można było przy tej nowej magistrali pokazać, jak miasto się zmienia. Także powstaje Praga, Mirów, a przede wszystkim Młynów, a przede wszystkim najbardziej widowiskowy Mariensztat, który widzimy, o którym już mówiłem przy trasie WZ, a który wtedy był jeszcze w budowie. I Oczywiście wtedy nastaje już w architekturze socrealizm, zmienia się ten sposób budowania, jak już mówiłem, czyli tępi się oddolne inicjatywy takie jak spółdzielnie, natomiast głównym inwestorem mieszkaniowym zostaje państwo. Dzięki temu mieszkanie jako towar deficytowy staje się też instrumentem regulowania lojalności czy zdobywania lojalności pewnych osób, taką motywacją, a brak mieszkania karą za to, że nie pasuje się do nowej rzeczywistości. Ale to jest zupełnie inny temat, to są zupełnie inne czasy niż te pionierskie pierwsze powojenne lata, o których mówimy, w których mieszkały się stary i nowy porządek. Dzisiaj to ode mnie wszystko. Życzę Państwu dobrego dnia, dobrej środy albo dobrego czegokolwiek, bo przecież wszystkie te odcinki wiszą na YouTubie. Przypominam o tym, jeśli ktoś chciałby nadrobić, wrócić do starych odcinków, powiązać coś z czymś, to zapraszam na YouTube'a Domu Spotkań z Historią, a na premierę kolejnego odcinka zapraszam w kolejną środę o godzinie 9 na Facebooku Domu Spotkań z Historią. Tymczasem do zobaczenia, cześć pracy, wszystkiego dobrego.